Teraz skrzydełka idą w ruch, bo ona zaczyna od głowy, to jest kilka faz tego kąpania. A po umyciu dzióbka zaczyna po prostu nabierać wody i zaczyna myć swoje skrzydełka. No to jest bardzo fascynujące, bo to widać takie niesamowite takie zadowolenie, raj. I teraz myje skrzydła. Ona po prostu przechodzi z tym kąpaniem do 3-4 fazy. Tak, tak, ale to jeszcze nic, bo zaraz będzie taka niesamowite wariowanie z tymi skrzydłami, w które ona wejdzie. To jest dopiero początek. To jest niesamowite, bo ona ma tych faz kilka. O, teraz, tak, tak, tak. Tak, tak, tak. Oj, oj, oj. Właśnie teraz się gąska też pierzy, ma takie piórka wyświechtane, bo rzuca stare pierze. O, proszę zobaczyć, nawet piórka jej wypływają. Więc to jest takie bardzo symboliczne, że jest w tej czystej wodzie tutaj akurat jak rzuca stare piórka i pokazują jej się nowe. To też jest takim symbolem tych zmian, które doświadczamy, bo pierzenie, które na ogół im się aktywuje w jesieni, w ogóle jej się nie aktywowało, teraz ma dopiero opóźnione, bo była taka, no, nie było srogiej zimy, z której się mogła synchronizować. Ale jak poczekacie chwileczkę, to będzie taki szał. O, zaczyna się, teraz się zaczyna. O, a piórka wypływają na prawo i lewo. Pięknie, pięknie. Zaraz będą nowe piórka. O, proszę zobaczyć. Aż te piórka spływają. Jeden po drugim. To jest taka piękna symbolika tej odnowy u ptaków, bo potem te pióreczka nowe to są takie piękne. Te już są takie kruche, szarzałe, tak, tak. O, o, to jest zadowolenie. To jest niesamowite. Tak, tak, tak. Oj, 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 gąska, tak, jaka zadowolona. Oj, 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 ona się bardziej kąpie niż kaczka, bo kaczka się tylko trochę wypłuskała, jeszcze kaczka rzucę dalej do wody nawet, żeby się bardziej wykąpała. Tak, pióreczka tutaj spłynęły. Oj, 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 na całego teraz, tak, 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 tak. Zadowolona, mokra gąska. Oj, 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 tak, brawo. Tak, to już jest całkowita pasja, taka miłość wody. Znaczy woda jest super ważna dla nich, bo wtedy sobie... No teraz będzie takie niesamowite pluskanko. No to wspaniale, to czujemy się bardzo wdzięczni, że nas tu zaprosiliście, dla Ciebie, Jurku, dla Opusz TV, że istnieją takie inicjatywy i że osoby są takie o, teraz uważaj, będą skrzydełka niesamowite. O, a teraz tak, oj, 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 te skrzydełka, które bez piórek, bez lotek, ale niedługo będą nowe loteczki.